Ciągniesz do takich podejrzanie dwuznacznych męsko-damskich sytuacji, jak do lepu.
Pośredniczę w mediacjach.
A przyjaciółki zawsze ważniejsze były dla ciebie niż ja. To pośrednicz dalej. Załatwiaj innym szczęście, grzebiąc przy tym swoje nasze.
Rozumiem, że już się pogrzebałam. I to jest główny powód, że nagle odchodzisz? Bo piłam sobie z ptysiem wódeczkę u siebie.
Nie główny, lecz ostatni. To jest ta kropelka, co właśnie się przelała z pucharu goryczy. Bary, Filip, Sylwester i Czerwonomordy. Wszyscy ci i to wszystko, czym mnie tak raniłaś. Gnoiłaś, poniżałaś. Chciałaś, zaświstałaś. Pewna, że ja przybiegnę skobląc i merdając. To ostatni z kopniaków, po którym pies uciekł. I już nie wróci, choćbyś nie wiem, jak wołała.
Nie wierzę.
Się przekonasz.
Adasiu, chodź do mnie. Przecież ja ciebie kocham.
Ja kocham ciebie. Ty chcesz mieć mnie mieć w odwodzie, a bawi cię wszystko inne. A ja? Mnie bawisz tylko ty. O czym ty zresztą dobrze wiesz. I nie potrafię nawet udawać, że cokolwiek mnie bawi poza tobą. Bez ciebie. Zresztą powiedziałaś po pijaku.
Po pijaku. Już dałbyś sobie spokój naprawdę z tym popijakiem.
Szczera jesteś po pijaku tylko.
Przecież jestem nieszczera.
Po pijaku szczera.
A na trzeźwo nic nie powiedziałam przez 2 lata.
Że w ogóle to cię nudzę i że interesuje cię tylko mój Olek. A pamiętam na początku,
To chyba dobrze, nie? Że mnie interesuje. Aleksander. Jest.
jak mieliśmy z tym trudności, z seksem.
Nie pamiętam.
Ja miałem. No ty też miałaś, jak się potem okazało, jeśli to prawda, że ze mną dopiero przeżyłaś, miałaś pierwszy raz, odczułaś.
Prawda.
Chyba że mówisz to każdemu.
Nie każdemu.
Więc niektórym mówisz.
Nie tylko tobie powiedziałam, kurwa. Mów dalej wreszcie.
Więc jak mieliśmy z początku trudności, więc jak ja miałem.
Mieliśmy.
Nie, no ja miałem. To mi powiedziałaś, że jak jest facet ciekawy wewnętrznie, intelekt, osobowość, to wszystko zastąpi.
A teraz tylko Olek stał się ważny.
Widzisz, jaka jestem elastyczna?
Ja cię naprawdę nudzę. Delikatnością, szacunkiem, miłością. Jestem to jestem.
A jak cię nie ma?
Ja ci jestem potrzebny, żebym po prostu był. Jak płaszcz deszczowy w szafie. Parasol w stojaku, potrzebny na niepogodę. A jak jest ładnie, to wolisz hasać beze mnie.
Ale ja lubię, żebyś był w szafie.
A jak już nie będę mógł, to znajdziesz co innego, co może.
Było jednak być dziewczynką, tak jak chciała twoja mama. My możemy zawsze.
I wciąż nie mogę zapomnieć, żeś się całowała z tym wtedy.
Kiedy?
Jak żeśmy się poznali na Niuśki imieninach.
Kurczę, wesoło wtedy było.
Tak, akurat pamiętam, jak było.
Też pamiętam.
Bo ja się zagadałem trochę z Niuśką.
Zadrinkowałem, powiem.
A ty gdzieś zniknęłaś i ja idę do toalety, a ty w przedpokoju się całujesz z takim jakimś długim, wymokłym...
Daj spokój.
No, leciałaś z nim w ślinę.
Ta, leciałam w ślinę.
O mało was nie wessało.
Też byłam po drinku, co ty myślisz?
To od razu trzeba się lizać z pierwszym z brzegu?
A ty się nigdy nie całowałeś z kim popadnie, jak się napiłeś?
Facet to jednak trochę co innego niż facetka.
Nie byliśmy jeszcze wtedy z sobą.
Mimo wszystko, jakaś skaza na przeszłości. Wciąż czuję się jak zdradzony. Nie daje mi to spokoju. I tak już będzie chyba zawsze. Mogliśmy już wtedy być parą. Ha. Mity były, że spędzimy dalej cudownie życie. Kurczewa, przecież byś ona mi dokopała w najbliższym z możliwych terminów. Kurwacze! Myślę, że trzeba z tym skończyć.
Myślę, że też znajdziesz lepszą, co umie załagodzić.
Nie będę szukał żadnej. Tak jestem obolały. To ty se znajduj. Znajdziesz lepszego, co jest prawdziwym mężczyzną. Ma brzuch, włochate piersi i nie histeryzuje.
Brzuch?
Ty lubisz takich miśków, co jest ich za co złapać.
No wiesz, ty znowu majaczysz.
Bo nawet załóżmy, że teraz jest na przykład dobrze, świetnie z Gosią, tobą, ją, nią, ale miesiąc temu było niedobrze dla mnie, mi ci z nią i za tydzień jutro znów może być niedobrze, mi dokopiesz.
Dobrze, kładź się.
Co? Co?
No przecież na tym czym prędzej później by się skończyło.
Ty radia słuchasz od rana, prawda?
No.
No. A ja lubię wchodzić w dzień z wyciszenia. Drażni mnie twoja córka.
A co cię w niej drażni?
Wciąż gada albo śpiewa harcerskie piosenki.
No to się jej zabroni.
Jak zabroni? Śpiewać?
A co to? Musi śpiewać?
Nie no, brać na siebie. Swojemu dziecku jeszcze mogę coś zabronić.
To traktuję jak swoje.
Coś nie czuję tego.
Słyszałeś?
Nie, a o czym? A co miałem słyszeć?
Że Adam się okazał nie jest Carringtonem.
I co?
Że nie jest synem, okazało się i...
No tak, i co? I no i?
No to przecież straszne.
I nad tym płaczesz? Jesus!
Tak mnie to wzruszyło.
Poczułem, jak coś we mnie nagle pierdyknęło. Nie zapłakałaś o nas prawie przez 2 lata, jak jesteśmy ze sobą raz. Łzę uroniłaś. Kiedy się na początku we mnie zakochałaś, a ja musiałem jechać koniecznie do Łodzi, żeby zająć się synem.
Czemu miałam płakać?
I to płacz nawet nie był. Jedna łza, chlipnięcie. Teraz płaczesz z powodu syna Carringtona?
Bo właśnie nie jest synem.
Jeszcze fałszywego?
Więc idź już sobie, proszę.
A właśnie zostanę. I jeszcze to, że cię kocham bardziej niż ty mnie. A najlepszy dowód.
Już to rozwijałeś, więc nie ma potrzeby.
No i właśnie, dlatego właśnie,
No i będzie. Kochasz bardziej, kropka.
bo bardziej.
Co robisz?
Zabieram moje listy.
To są moje listy już.
Ja je pisałem.
Gdzie te skrzynki oddawaj!
Na pewno nie będziesz się zaśmiewała z nich z psiapczułkami, jajse ze mnie robiła.
Siatkami?
Jeśli już ich z nimi nie czytałaś.
Oddawaj moje listy!
Albo wcale nie czytałaś ani razu.
To moja sprawa, ile razy czytałam.
Bo miałaś ciekawsze zajęcia.
Chcę moje listy!
Nie zostanie u ciebie ani jedno moje słowo, ani jednego mojego słowa nie zostawię.
Moje listy do dupku!
W życiu!
Moje ty!
Zapomnij!
Złodzieju!
Całe życie marzyłem. Marzę o miłości na całe życie.
Całe życie pragnąłem spotkać kobietę, z którą chciałbym się zestarzyć. Codziennie na nowo ożywam nadzieją, że już dzisiaj nareszcie przydarzy mi się to, co przydarzyło się mistrzowi i Małgorzacie. Że oto wyjdę z domu i spotkam mą nieznaną ukochaną. I że miłość napadnie na nas tak, jak napada wyrastający z zaułku morderca i porazi nas od razu. I że będziemy rozmawiać ze sobą, jakbyśmy się rozstali dopiero wczoraj. I że ona mi powie, że musieliśmy się kochać od dawna, jeszcze się nie znając.